Dzień dobry, z tej strony ja, Igor Gracz, witam was w kolejnym odcinku z gry Jurassic World The Game sezon drugi. No. W dzisiejszym odcinku mamy nowy sezon. No i na ten sezon będę kupywał ten karnet. I to dzisiaj, no ale dobra. Od początku. Mamy tutaj bileciki i właśnie teraz będę wykonywał pewną misję. Miałem długo nie było odcinka, tak, ja. Dobra, mamy. I mam już kilku dinozaurów na 40 poziomie, dzięki którym będę miał prawdopodobnie 50 poziom. A nie, jednak nie. Ale jednak, o, to trochę zajmie. To będzie się już budowało. No, a i dzisiaj jednak nie będę miał tego poziomu. Archerodontominu. Czemu ja go muszę wbijać? Ale dobra, zaczniemy sobie od biletu, a nie od paczki sobie zaczniemy, więc widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem. Oto jest nasza paczka i dużo baksów, trochę jedzenia. Nic szczególnego. Dzisiaj też planuję otworzyć paczkę legendarną. A, zobaczycie w swoim czasie. Otwórzmy najpierw sobie. Jest coś. A, to DNA. No, ale DNA też się przyda. Musiałem naprawdę dużo tych dinozaurów teraz powbijać. No jeszcze tu można trafić pterozaura. Nic. A czego ja się mogłem spodziewać? Ale DNA i rzeczy się przyda. Trochę żebym tego zmarnował. Tu. O 1200. Kurde, nie starczy mi tą paczkę. A, starczy. Dobra, kupujemy od razu tą paczkę. Solid Gold. I... Kurde, wodna akurat. Dobra, ale mam 1300 punktów w razie jakbym chciał kupić bileciki. No. Więc co? Odbieramy już na początku te rzeczy. O! Widzę, że teraz będzie się łatwiej wbijać karnet. O kurde, od razu będę miał claim. A, no odebrałem to od razu, nie chciałem. Ale niech już będzie. Tu w ogóle teraz wprowadzili nowe rzeczy, to jest bilety plus 5. A tu Leader Game. No to tak średnio bym powiedział. Takie niezbyt lidery. Dobra, co tu dalej trzeba by było zrobić? A właśnie, co tu jest? A to jest właśnie to. Muszę kupić dwa, żeby dobić targu tego losowanka. Dobra. Tu mamy taki evencik, więc szybko trzeba go... O kurde. Będziemy go raczej grali, ale najpierw zakupimy sobie karnecik. Gdzie jest karnecik do kupienia? Tu. No to lecimy. Dobra, kupiłem już karnet. To szybko odbieramy. 1000 DNA. Sezon Mystery. O, super Zajongopterus, ty. Ile? 130 JW. Nawet spokoi Sezon Changer. Nic. Ale jak wiem, tutaj jest jedna taka paczucha, która przebije wszystko. Sezon Stars. Widzicie wy to, nie?
A co tu się dostaje za to 5000 sezon change'u? Tu się tylko dostaje jednego Tyrannosaurusa Rexa. Dobra, trzeba użyć trzech speed upów, bo muszę to szybko wbić. Trzech speed upów wydaj. Na końcu mogę w sumie wydać. A to jest zarobić, nie wiem. To kupię coś, co jest mega drogie, w ogóle pewnie nieopłacalne, ale dla misji. <coughs> Duszę się. Dobra, ulepszam. A może tu chodzi o zarobienie, to też zarobię i zobaczymy. Te konto jest już dosyć w sumie wbite wysoko. I co, to się teraz podwyższa? Mhm. Trzeba zarobić. Albo wydać. Wydać. 500 tysięcy. Teraz już tylko. No to już powinno wystarczyć, no bez jaj. Dokładnie. Cyk. Collect tu moc. Kurde, ja dzisiaj mody już kolektowałem, no ale niech będzie. Za 160 <coughs> do DNA pójdę. Jednego moca, może paczucha się trafi? Nie trafiła się paczucha, tylko spadające HP. Teraz wezmę za 420 tysięcy coinsów. I mamy tym razem HP w górę, no. Duża różnica. Użyj trzech speed-upów. Wiem, jak to zrobić. I to zrobię. Czekajcie. O kur... Gdzie to jest? Tu. Wbiję sobie go od razu. Na tego 30 levela. Czemu? Bo on na 30 levelu już będzie mega fajnym dinusiem tak naprawdę. I dodatkowo dostanę za niego nagrody, więc wiecie, opłaca się. Jeszcze go szybko sobie ulepszę. No właśnie, 65 baksów. No i mam już paczuchę tą, gdzie musi się trafić legenda sezonu. Więc co? Od razu w pierwszym odcinku lecą takie mocne rzeczy. Sezon start i to jest wodny, miałem już takiego. Czyli będę mógł sobie go wbić wyżej. Ile to kosztuje? 325. Nie opłaca się. Dobra, no to zagrajmy sobie. Przygotowałem specjalnie Skorpiosa. No dobra, to się przyda z tego zabru, z tego roz. To się przyda ich to ten tar, tar, ta, kur, nie umiem czytać. Taki team zrobię, o.
I takim tym na róże powinno mi się udać. Tyrannosaurus Rex genu drugiego jest niebezpieczny. <coughs> No właśnie, <coughs> już jednym ciosem mnie wykończy. Dobra, nie walnął na szczęście. Więc klasycznie dwie w tarczy, jeden tu. Dobrze, że dał jeden w tarczę, bo teraz bym mógł mnie zniszczyć bez problemu. Ale przez to, że dał jeden w tarczę, no nie może. Okej, dałem dwie tarcze. Teraz lecimy. Cztery podchowywawcze, żeby mieć 8. Bo ten Stegorus będzie lepszy pod względem właśnie wszystkiego. Więc jakbyś teraz walnął za 3, no to właśnie. Dałbyś mi już wolną drogę, mój misiaczku kochany. No to teraz trzeba tylko tego Tyranozaura Rexa pokonać, poskromić i będzie już dobrze. I raz, dwa, trzy, cztery tu. Dobra. To już powinien być tak naprawdę free win, ale jeszcze nie wiem, jak te pterozaury będą mnie tutaj atakować. No właśnie. A nie, bo to na buście. Tamten 520 będzie miał... No, tak ciężko nie będzie. O, ja jeszcze mogę im walnąć. Dobra, za 4 lecę. O kurde, będzie mógł sobie dać jedną tarczę. Nie przemyślałem tego. Kompletnie. Teraz walnie za 5 i da jedną tarczę. Nic. Bo to już jest właśnie silniejsza inteligencja bota. Więc mój kolejny dinos pada i mam nadzieję, że mi się uda to wygrać. Potrzebuję trzech. Dwóch czy trzech, trzech i tu. Znaczy, że dwie tarcze i dwa odchowam. On odchował. Kurde, jak ja to przegram, to się ośmieszę. Nie, dobra, nie przegram tego jak nic. Ale jak on nawet teraz walnie, będzie dla mnie lepiej. Tymi pięcioma. On może w sumie walnąć pięcioma. Dobra, pierwszą giereczkę wygraliśmy. I tu nawet bez większego problemu. Ja wiem, że ten Stegorus tu można powiedzieć, że wszystko ugrał, no ale po to jest, no. Po to jest, żeby ugrywał. Cyk. No i Pteranodon leży. Dobra. I tu się dostanie dużo DNA. Może nie dużo, ale trochę jest. Druga bitwa. Ja bym spróbował zagrać trochę inaczej teraz. Tu mamy takie dinozaury, nie? Odkupię ciebie. Raz. Cyk. Cyk, cyk. I to musi wystarczyć. Bo jak nie wystarczy, to ja nie wiem, co ja ze sobą zrobię. A czy po co tego? Że mi punkty zarabia oczywiście. Zmienił sobie na tego, na terrozaura. Terezinozaur. Raz, dwa, jeden. Klasyka. Klasycznie dał jedną tarczę. Dwa masz. Walnął za 0. Debil. Więc mam już 8 na kolejną gierkę. A w kolejnej gierce będę już grał Skorpiosem. Skrzyżowanie za 5.
Dobra. Walnę za wszystko. Teraz tak. Trzy ciosy prawdopodobnie. Dobra. Cyk. Załatwiłem mu już tego teryzinozaura. Ale to był najmniejszy problem, bo teraz <coughs> pojawiły się dwa największe. Dobra, ale zrobi mi teraz wolną drogę. Moim tyranoplazaurem już powinienem to ugrać na spokojnie. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tamten nieważne co zrobi, po prostu dechnie od mojego Tyranoplazaurusa. No jak na walkę o legendę to jest ciężko. Trzeba przyznać, jak na walkę o legendę to jest mega ciężko. Nawet nie wiem, czy ja tu legendę w ogóle trafię. I tak muszę kark nadstawiać. Moimi najsilniejszymi dinozaurami. Dobra. No to nasz Tyrannosaurus Rex spada. No i mamy kolejnego winka. Teraz już ostatni w tym spinie, w którym można dostać legendarnego dinozaura, ale nie trzeba. O <coughs> kur. Mocno. Teraz jest pytanie, co trzeba zrobić? Dobra, Scorpius, daj im radę. Mi się tak wydaje. Tylko wezmę dwa latające na odchowywawczość. I Scorpiosa po prostu. Czemu nie wezmę Diplotatora? On może się jeszcze w późniejszych etapach przydać. Jak na przykład by mi się udało. Dobra, jestem już. Teraz odchowuję 4 punkty. On ma 3, walnij za 3. Nie walną za nic. Ja walnę za 4 i 4 sobie odchowam. O kur! No to nie fajnie. On ma 8, nie? Nie, dobra, 7. Musi walnąć za 5. Teraz na logikę. Musi walnąć za 5. Właśnie. Musi walnąć za 5, żeby zbić mi Pteranodona. I on może mieć maksymalnie dwie tarcze. Jak ja dużo biję. Tym Scorpiosem Rexem. Dobra, mi się wydaje, że raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Pójdziemy po prostu w ogień. Scorpiosem Rexem i tak powinienem to ugrać. No, tylko że tymi trzema to żeś mi trochę zrobisz. Czterema też mi trochę zrobisz. Dobra, jestem. I ile ty masz tego HP? Jednym cię biję. Tak zrobię, żeby to skontrować.
Okej. Okay. Ciężko nie było. Nie powiem, że było jakoś tragicznie. Jakby on teraz walnął za 4, to by było pięknie, <laughs> ale tego nie zrobi. Wiedziałem, ale i tak to wygrywam. Mówiłem, że Scorpius Rex wszystko ugra. Mówiłem. I taka prawda, no. Więc mamy tego spina. Mocne dinozaury poszły już na tego spina. Ale i tak się opłacało. Można to było słabszymi w sumie ugrać, ale po co? Więc kolejne DNA i spinek. A, najpierw spinek, dobra. Proszę, paczka. Dostałem paczkę. Widzicie? Jak proszę, to dostaję. I jest super. Dodatkowo wodny. Za dobrze nie jest, ale mogło być gorzej. Chociaż jest 130 punktów. No jeszcze misja jest wykonana. Jeszcze misja o Super DNA. No, więc... A jak ja tu wziąłem tę misję? Znaczy tu. Ty. Kniona Plex. Ja bym to zrobił. Dobra, poświęcenie moje. I teraz szybko hajs od dinusiów. Hat Atheromimus. Ja muszę jeszcze tego Antorymedurosa wbijać. Jak ja tu wydam kupę hajsu. I to mega, dobra. Zostaje mi mniej niż 1000, ale chociaż będzie zrobione. No właśnie. Nie opłacało się totalnie, mógłbym powiedzieć. A w razie czego to później bym to po prostu odkupił i tyle. Za 18, no właśnie. I on musi być przynajmniej na 18 poziomie. Zrobiłem to. Czy tutaj też zrobiłem. Kolejne nagrody. Ale że naprawdę na dole są lepsze nagrody niż na górze. Tego, żem się jeszcze nie spodziewał, że ujrzę w tej grze. Dobra. Tu jest to. Ja wam powiem, że na początku się trochę zawiodłem, jak zobaczyłem ten karnet. A taki zły nie jest. Już mam... Trochę już tego mam. I też łatwiej jest go wbijać, zauważyłem. Dobra. Zdobędę sobie trochę hajsu. Ten będzie głównym. Ja poczekam chwilę. Aż on tu mi wbije hajs. Okej, udało mi się wykonać tą misję.
Ale wysoki.
Dobra, tu i teraz kolejna misja. I co to jest ten to nie ten, jakiś deritore, o ten, ciebie mam mieć na 15. Będę musiał wykonać jeszcze jedną misję. Szybko.
Więc wbiłem na 15. Ej, to będzie koniec już? Nie, po prostu to sobie wykonałem. Trochę to zajmuje nagrywanie tego odcinka. No, więc tak to wygląda. No ale co? Na razie robię cięcie. Okej, udało mi się wbić ten 50. poziom jakimś cudem. I teraz zagramy ten battle. Oj, nowa właśnie jest. Nowa paczka. Musimy zobaczyć, jakie będą do wygrania rzeczy. 30 tego. Sorry, że ten odcinek tak późno. Nagrywam go, ludzie, od 17. <gasps> Trading dostałem, no tak. Nie. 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 Łocie. Nie. Nie. A tu? O kurde, ty. A dinozaury. Dinozaury. Jurassic Select. Co mi dacie za Velociraptora? Nancel. Aquantic. A za tą mędę na przykład? O tak! Ja nie lubię wodnych. Dobrze. No i łatwo. Jedzenie zarobione, więc szybko zagramy sobie teraz tego Battle Stage'a. No i właśnie, tu już się przyda. Pteranoduś jakiś. Cyk, cyk. I na końcu Diplotator. Lepiej, żeby odcinek trwał. Lepiej, żeby odcinek się dłużej robiło i żeby był lepszy, no nie? Dobra. Musiałem na chwilę zrobić cięcie. Ale tak jak mówiłem, lepiej robić dłużej odcinki, żeby były dobre, niż krócej robić i żeby były gówniane. Ej, bo ich wszystkich porobię tym Triceratopsem. Mi się wydaje, że teraz zrobię 200 IQ play, po prostu cyk. I romnę mu za 3. I reszta. Właśnie, reszta już po prostu bez podjazdu. Będzie miała do tego diplotatora. A teraz też planuję irrytatora wbić sobie wyżej. Wiem, że jak on walnie za 4, prawdopodobnie mi go wykończy. Ale, no wiecie. Raz, dwa, trzy, cztery. No i cyk. No i został. O, jasny chu. On dał sobie jeszcze jeden w to. Teraz jak walnie za 5, to mi tego wykończy. No właśnie. Ale co z tego, jak ja mam jeszcze Pteranodona i Zajęgopterusa? To on może po prostu już się chować. Wystarczy tak naprawdę jeden cios i już to wygrałem. Bo nie wiem, co on by teraz musiał po prostu zrobić, żeby tą Ichnostęgą ze mną wygrać. Chyba naprawdę musiałby być bogiem tej gry. No właśnie. On tutaj wali za 4, Pteranodon się wywala, ale mam jeszcze Zajangopterusa, który cię teraz zniszczy. On cię rozpierdzieli. Cyk. Ile obrażeń? 3234. No i mamy. Takie ciężkie to nie było. No. 100 DNA i Ichnostęga. Ciekawe, ile będzie kosztowała tak naprawdę.
Ja chyba teraz będę głupi i muszę coś teraz zrobić. Tego najtańszego. Dobra, za 112. Kupiłem go, ale też tylko po to, żeby zobaczyć, ile będę musiał wydawać na Ichnostęgę, bo to jest jeden z ciekawszych tematów. Dla mnie przynajmniej. O, i od razu odzyskałem 100. To się opłacało, nie powiem, że nie. Nie muszę teraz czekać. Dobra, od razu tutaj wchodzę i ile tego za 50 chcę. I ile będzie mi kosztowała Ichnostęga? Bo to jest pytanie, bo to jest legendary, więc ona może już dużo kosztować. Mam nadzieję, że coś około 2000. 3030. To będzie ciężkie. Ale dobra. Mi się wydaje, że tu na razie nic nie biorę, ale wbiję sobie na spokojnie na razie tego typa na wyższą rangę. Więc widzimy się, jak już to zrobię. Okej, odebrałem też jakąś wielką misję. I to mi dobiło aż dotąd. Więc no, klikam po prostu Claim All. 1000 DNA na początku, to się przyda. 200 tego. 5 ticketów srebrnych, 5 ticketów tych. Sezon Mystery Pack, no niestety Diplocus, akurat go wbijałem. I 130 JW punktów, nie, ale akurat po JW punkty ten sezon już wymiata. 75. No i na razie to by tak się prezentowało. <gasps> Następnie będzie Season Change. Ja te Season Change będę oczywiście wam dostawał. Tu też jest Season Change. Dobra, jednak ten karnet się opłaca przez te Season Change. Bo to jest po prostu wciul wykluwania. I naprawdę dobre dinusie. A nie jakiś 6 na wodę sezonówka. Dobra, więc to. Idziemy. Kolejna rzecz. Fajnie. Kolejne 3 te paki. Dobra, claim all. 1000 DNA. To jest największy opening. Season change i co? Jak to nic? To może się trafić nic na przykład. A nie, bo to był season change. To był ten inny. Nieważne. Za stówę. Tu znowu 1000 i to jest seasonal. Nie, ja nie wiem w końcu, które jest które. Serio, już nie mam pojęcia po prostu, które jest które. To jest za bardzo podobne. No właśnie, no to jest dziwne. Które jest które, ale i tak, dla punktów się opłaca. Jeżeli chcecie szybkie punkty zdobyć. Tu mamy sezon Mystery. Sessional Pack. A nie seasonal. Tu jest druga sessional? Nie ma drugiej sessional. No ale dobra. To jest dopiero sessional pack. Tak, spoko. Opening. Dobra. Lecę dalej. Okej, znowu irytator na 40 poziom. I co mi się wbiło? Ty. Dzikości jakieś. Tu. Aha. Takie misje. <laughs> Jeszcze potrzebuję jednego tego na 40 poziomie, jakiegoś latającego. Ta pareja, może pteranodon. Nie, to muszę bym mieście wbijać. Co będzie dalej? Stary, to te. No, stary. Champions, a to co tu są za dinozaury? Dobra, to są te powalone ceny. No ale dobra, ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Był z wami dzisiaj Igor Gracz. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Narka.